Na targach Autostrada Polska nie mogło zabraknąć redakcji miesięcznika Magazyn Autostrady. W tym roku cały zespół redakcyjny zorganizował konferencję towarzyszącą targom. Tematem spotkania było stosowanie asfaltów w budowie nawierzchni drogowych. Zaletą konferencji było eksperckie grono prelegentów. W pierwszej części spotkania poświęconej materiałom i technologiom zaprezentowano szereg zagadnień, w tym m.in. temat recyklingu na gorąco nawierzchni asfaltowych zreferowany przez doktora Bohdana Dołżyckiego z Politechniki Gdańskiej czy prezentowany przez Annę Chomicz-Kowalską z Politechniki Świętokrzyskiej temat asfaltu spienionego jako nowego lepiszcza do technologii recyklingu na zimno. Michał Sarnowski, reprezentujący Politechnikę Warszawską, ocenił adhezję asfaltów modyfikowanych do kruszyw mineralnych. Dr Krzysztof Błażejowski z Orlen Asfalt, mówiący o badaniach asfaltów modyfikowanych i mieszanek mineralno-asfaltowych z asfaltami modyfikowanymi, spierał się z Hubertem Zymkiem na temat szkodliwości asfaltów. Sesja druga dotyczyła norm i specyfikacji. Michał Szymanowski wraz z Jolantą Ochnik z Polskiego Centrum Badań i Certyfikacji mówili o zgodności asfaltów modyfikowanych z normami i wytycznymi. W tym samym panelu głos zabrali również prezes Polskiego Stowarzyszenia Wykonawców Nawierzchni Asfaltowych Dariusz Słotwiński, który jednocześnie pełnił rolę moderatora spotkania, oraz inżynier Piotr Zieliński z Politechniki Krakowskiej. Konferencja zgromadziła spore audytorium. Podobnie jak w latach ubiegłych podczas uroczystego otwarcia targów, magazyn Autostrady wraz ze Stowarzyszeniem Inżynierów i Techników Komunikacji RP wręczył swoje nagrody. W kategorii Sprawdzony produkt statuetkę Wysoki Poziom otrzymała firma Orlen Asfalt za gamę produktów Orbiton.
Czym charakteryzują się asfalty Orbiton?
Asfalty Orbiton należą do grupy asfaltów modyfikowanych polimerami. To oznacza, że zawierają w sobie, oprócz asfaltu takiego typowego rafineryjnego, zawierają dodatek sztucznego kauczuku w postaci polimeru. Ten dodatek daje im ekstra cechy, przede wszystkim polepszenie cech użytkowych asfaltu finalnego i de facto nawierzchni drogowej.
Orbiton dostał statuetkę Wysoki Poziom w kategorii Sprawdzony Produkt. Proszę powiedzieć, jak długo jest na rynku i jaką cieszy się popularnością?
Orbiton produkowany jest od 2003 roku w Polsce przez naszą spółkę. No, można powiedzieć, weszliśmy na rynek już w jakiś sensie podzielony w 2003 roku, ale od tego czasu, można powiedzieć, uzyskujemy bardzo dobre wyniki sprzedaży dzięki jakości i marketingowi. W sumie jesteśmy drugim największym producentem asfaltów modyfikowanych w Polsce.
W kategorii Realizacja roku nagrodą została wyróżniona firma Doprastaw za tunel w Lalikach, który stanowi część drogi ekspresowej S69 i jest pierwszym pozamiejskim tunelem drogowym w Polsce. Prawie 700-metrowy tunel wydrążono metodą górniczą w Sobczakowej Grapie, górze Beskidu Żywieckiego z wykorzystaniem nowej austriackiej metody budowy tuneli. Statuetka Wysoki Poziom powędrowała również do firmy Geosyntetyki Naue za geosiatkę Secugrid.
Prowadzimy sprzedaż i doradztwo techniczne w zakresie szeroko rozumianej geotechniki. Ponieważ firma dysponuje szeroką gamą produktów, zajmujemy się składowiskami odpadów, budownictwem kolejowym i budownictwem drogowym.
Firma została wyróżniona statuetką Wysoki Poziom. Proszę powiedzieć, w jakiej kategorii i za co?
Otrzymaliśmy statuetkę za innowacyjny produkt. Produktem tym jest siatka do zbrojenia podłoża, zbrojenia gruntu o nazwie Secugrid. Wyróżnia się w zasadzie tym, że ma bardzo wysokie parametry techniczne, zapewnia wysokie bezpieczeństwo wykonywanych konstrukcji przy ograniczonych kosztach. Oszczędność w porównaniu do tradycyjnych rozwiązań może sięgać 40%.
Z kolei za zaangażowanie w rozwój polskiego drogownictwa nagrodę otrzymał Dariusz Słotwiński. Prezesa Zarządu Polskiego Stowarzyszenia Wykonawców Nawierzchni Asfaltowych zapytaliśmy o kondycję budownictwa drogowego w kraju.
Takiej ilości kontraktów, które zostały podpisane i są w stanie realizacji, nie było od lat powojennych, czyli moglibyśmy powiedzieć, że jeżeli chodzi o inwestycje, jest ogromny postęp, można by nawet powiedzieć boom, jeżeli mówimy o wymiarach i wielkości finansowej podpisanych i rozpoczętych do realizacji kontraktów. Natomiast inaczej sytuacja się przedstawia, jeżeli chodzi o kondycję niektórych przedsiębiorstw, wielu przedsiębiorstw. W dużej części wynika to z tego, że aktualna walka cenowa doprowadziła do tego i bym powiedział szerokie otwarcie na rynek polski, że firmy wygrywają 45, 47, poniżej 50% wartości kosztorysu inwestorskiego. I jednocześnie w sytuacji, kiedy nie ma zaliczek kontraktowych, kiedy płatności odbywają 60 dni od złożenia faktury, no może to się odbić również na jakości i terminowej realizacji tych wszystkich kontraktów, czyli mogą być to dobre złego początki.
Okazją do spotkań biznesowych na gruncie mniej oficjalnym był bankiet zorganizowany z inicjatywy magazynu Autostrady.
Pierwszy raz nasze wydawnictwo i nasz magazyn jest organizatorem takiego wydarzenia. Strasznie się cieszymy, że Państwo przyszliście, że jesteście naszymi gośćmi. Bardzo serdecznie Was witamy.
Kolejna edycja Międzynarodowych Targów Budownictwa Drogowego Autostrada Polska odbędzie się w dniach od 10 do 13 maja 2011 roku.